Cześć! Włączyłeś właśnie ekspresowy trening rozluźniający z gumą oporową. Jestem Magdalena. Za pięć sekund zaczynamy. Usiądź sobie i zaczynamy od obręczy barkowej. Wdech i wydech. Wdech i wydech. I tak pracujemy pięćdziesiąt sekund. Nasze ćwiczenia rozluźniające będą właśnie tak trwały. pięćdziesiąt sekund takiej mobilnej pracy, dziesięć sekund na zmianę pozycji. Ręce w górę, wdech, z wydechem do przodu. Mhm, super. Powolutku. Guma lekko napięta, żeby właśnie pozwalała nam na taką mobilność, na przełożenie jej do tyłu. Pamiętaj, ręce wyprostowane, czyli złap gumę szeroko, nie uginaj rąk w łokciach. Jeżeli ciężko Ci jest przełożyć ją do tyłu, to musi być ona jeszcze szerzej złapana. I teraz będziemy robiły skręty. Na początku guma przed siebie i później z wydechem skręcamy do boku. Wracamy i w dół. Wdech i wydech. Przód i bok. I dół. Przód i dół. Super. Pchaj gumę przed siebie. Tak? I pchamy ją tak jakby przed siebie. I oddychamy cały czas. Super. Zaraz skręty do boków, czyli guma będzie w górze i będziemy wyginać nasze ciało do boku. Ale tak bardziej właśnie staramy się sięgać w górę do sufitu. W górę do sufitu i skręcamy. Skłaniamy się może, o tak, to jest skłon. Skłon do boku i w dół. Wdech i wyciągnij się do boku. I wróć. Wdech, wyciągnij się do boku. I wróć. I w drugą stronę. Super. I jeszcze raz.
Do boku, tym razem zatrzymaj. Guma na dole, ręka w górze. Chwilę zatrzymania. I to samo na drugą stronę. Klatka patrzy do sufitu. Tak jest. Świetnie. Następnie skręty. Prawa stopa trzyma gumę. Za plecami guma. Ręka mniej więcej, no tutaj na kolanie. Prawa, lewa wyprostowana. I staramy się spojrzeć za twoją właśnie lewą ręką. Tak jest. Skręt. Wyprostuj się. Plecy proste, długa szyja. Tak jest. Dłonią prawą, prawą ręką oporujemy tu o kolano, o nogę, o piszczel. Patrzymy się za siebie. Zostajemy w tym skręcie. Myślimy o oddechach. Oddychamy głęboko. Rozszerzasz żeberka. Z wdechem, a z wydechem zwężamy. Jeszcze chwilę zostajemy w tej pozycji, w tym skręcie. Plecy pięknie tutaj się rozciągają. I druga strona to samo. Stopa za, guma za stopę, guma z tyłu. Tak jest. I tutaj ręką oporujemy o nogę. Z wydechem skręcamy się. Długie wdechy, luźne wydechy. Plecy proste, barki w dole. I w tej pozycji oddychamy. Poczuj, jak się rozciągasz. Odpychasz się tutaj ręką od nogi. Druga ręka sięga daleko. Do dołu barki, długa szyja, wydłużaj ją. Spokojnie oddychaj. Bardzo ładnie. Wdech i wydech. Ok, super. Kolejne ćwiczenie. Skłon do nogi. Wyprostowana postawa. Na początku wyprostowana postawa. I tutaj po prostu oddychamy. Mhm. Za chwileczkę postaramy się właśnie poddać grawitacji i położyć, zbliżyć klatkę do naszej nogi, a więc weź wdech. Z wydechem powolutku staramy się przybliżyć ciało do nogi. I tutaj już można chwycić za stopę i powolutku przybliżać się.
Tak jest. Jeszcze troszkę zostajemy w tej pozycji. Za chwilę będzie skłon do boku. Wyprostuj się. Noga cały czas jest przed tobą. Cały czas lewa jest ugięta, prawa jest ugięta. Chwytasz swoją właśnie prawą ręką za gumę. I teraz unosisz ją do góry i skręcasz się do boku. Zobacz, lewa jest przy lewej stopie, prawa ręka w górze trzyma gumę i skłaniamy się do boku. Jeżeli ciężko jest w tej pozycji, ugnij nogę delikatnie w kolanie. I tutaj skręcasz się, skłaniasz się, wydłużasz swój prawy bok, oddychasz. Wdech i wydech. Zostajemy w tej pozycji. Staramy się delikatnie z każdym wydechem pogłębiać ją, jeżeli możemy. Super. Oddychasz pięknie. Wychodzimy powolutku z pozycji. Teraz druga noga. Druga noga oporuje o gumę. Lewa przy prawym udzie, wdech. Z wydechem skłaniamy się w stronę Twojej nogi. Można oczywiście gumę złożyć w ten sposób na pół, ciach i wtedy trzymamy. Na początku plecy proste, barki w dole, długa szyja. Możesz ująć zawsze nogę w kolanie i położyć udo na, yy, brzuch na udzie. Wdech i z wydechem powolutku skłaniamy się, staramy się przybliżyć do naszej nogi i e, poddajemy się grawitacji. Zauważ, że jak masz stopę flex, czyli palce na siebie, wtedy czujesz mocniejsze rozciągnięcie w nodze. Jeżeli zrobisz luźniutko stopę point, to wtedy łatwiej jest nam dojść właśnie do tego, do tej pozycji, że się przybliżamy do tej nogi. Dlatego mimo wszystko, jeżeli chcesz, zależy Ci bardziej na rozciąganiu, to stopa jest flex. Ok, wychodzimy z pozycji, guma za stopę, tak jest, lewa ręka chwyta gumę, unosimy ją wysoko, prawą ręką oporujemy zarówno o prawą nogę, jak i o matę. Skręcamy się, skręcamy się do boku. Z wydechem czujesz, jak rozciąga się właśnie Twoja lewa część pleców. Wdech i wydech. Powolutku pogłębiamy pozycję.
Długie wdechy, spokojne wydechy. Oporujesz ręką o nogę, mostek do sufitu, długa szyja. Rozciąganie aktywne. Powoli wychodzimy z pozycji. Teraz będą wykroki mobilne. Wykrok jest mobilny w ten sposób. Tak jest. I z wdechem ciężar ciała troszeczkę do przodu, delikatne wygięcie do tyłu, z wydechem bioderka do tyłu i tutaj czujesz rozciąganie też z przodu nogi. Wdech mobilnie do przodu, tak jest, z wydechem. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech. Rób we własnym tempie. I wydech. Wdech. I wydech. Rozciąga się przednia noga. Tutaj rozciągamy bioderko prawe i udo. Ok, super. I następnie tutaj jesteśmy w tym wykroku. Guma za stopę. Tak jest. I teraz taka pozycja, czyli rozciągnięcie już takie bardziej statyczne. <laughs> Już nie, nie mobilnie staramy się właśnie zostać w tym wykroku. Czujemy, jak zginacz biodrowy prawy się rozciąga. Tak jest. Stopa flex, nogą oporujesz o gumę, gumą oporujesz o stopę. Tak jest. I tutaj rozciągamy się. Mhm. Stopa flex, żeby guma właśnie nam nie uciekła, <laughs> bo jak zrobimy point, czyli palce na siebie, to zaraz wyskoczy. Tak jest. I poczuj, jak rozciąga się pięknie udo, zginacz biodrowy. Chwilę zostajemy w tej pozycji i za chwileczkę druga strona. Zawsze możesz się czegoś przytrzymać, prawda? Jak masz jakiś klocek czy roller, ok. I druga strona, wykrok prawej nogi do przodu, mobilny. Tak jest. Ciężar ciała idzie do przodu i teraz biodra do tyłu. Wyprostowana noga. Ugięta ta z przodu, a z tyłu w miarę właśnie wyprostowana. Czujemy, jak rozciąga się udo i zginacz biodrowy. Tu czujemy, jak rozciąga się przód nogi, tutaj szczególnie po naszej stopie. Wdech i wydech.
Wdech. Nie musisz tego robić z gumą, jeżeli czujesz się nie, <laughs> niestabilnie. Jak najbardziej też może być jakaś podpórka, jakiś klocek do jogi. Może e, wałek, wtedy trzymamy się tutaj właśnie wałka czy klocka. Do przodu ciężar ciała, do tyłu, do przodu, do tyłu. Super. I teraz guma za stopę, stopa flex. Tak jest. Ciężar ciała do przodu zwrócony. Tak jest. Mhm. Zobacz, to jest point, to jest flex. Point, flex. Dlatego mamy flex, żeby rozciągać, rozciągać zginacz biodrowy, trzymać właśnie stabilnie tą gumę na stopie. Wdech i wydech. Poczuj rozciąganie w zginaczu biodrowym. Bioderko lewe się mocno teraz rozciąga. Rozciąga się udo pięknie. Zostajemy w tej pozycji chwilę. Jeszcze troszkę. Mhm. Zaraz przechodzimy do leżenia na macie. Wdech i wydech. Mhm. Odpoczną nam nogi. <laughs> Super. Ok. I kładziemy się teraz na matę. Guma pod stopą, lewa wyprostowana, prawa wysoko. I teraz staramy się delikatnie oczywiście ciągnąć stopę na siebie. Stopa flex, nie point, tylko flex. W tej pozycji mocniej rozciągamy, angażujemy tylną taśmę. Można chwycić gumę właśnie podwójną, wtedy ona jest taka mocniejsza i lepiej, stabilniej człowiek się czuje <laughs> tutaj. Tak jest. I wdech, i wydech. Długie wdechy, spokojne wydechy. Zauważ, jeżeli nogę twoją lewą ugniesz, wtedy można jeszcze głębiej wejść w pozycję. Może tak ci będzie wygodniej, jeżeli to są twoje początki z rozciągania. Jak nie, to po prostu wyprostuj. Ok. I teraz noga delikatnie na, y, do boku, czyli prawa noga na lewą stronę delikatnie. Mhm. Tutaj trzymamy. Bioderka są cały czas na macie, brzuszek wciągnięty. Spokojnie oddychamy. Staramy się nie odrywać bioderek od maty, tylko cały czas właśnie mieć przyczepione. Poczuj tutaj właśnie, jak zewnętrzna część nogi się fajnie rozciąga. Zostajemy jeszcze chwilę w pozycji.
Oddychamy. Mhm. Zewnętrzna część nogi mocno ciągnie. Rozciąga się. Palce na siebie, pięta do góry. Aktywniej. Ok. I powolutku zmieniamy pozycję, ale cały czas w, leż- w leżeniu. Będziemy przechodzili do boku, czyli właśnie taki skręt, kolano ugięte. Patrzymy za prawą, no, za prawą ręką, lewe udo po, prawe udo po lewej stronie. Mhm. I tutaj rozluźnij się, oddychaj. Tak jest. Super. Jeszcze troszeczkę zostań. Głębokie wdechy. Spokojne, rozluźniające wydechy. Fajnie, powoli wychodzimy z pozycji, przytul kolano do klatki. Tak jest, unieś nogę w górze, przełóż drugą i teraz kolej na lewą nogę i lewa noga flex, stopa patrzy w Twoją stronę, rozciągamy tylną część lewej nogi. Głowa cały czas leży na macie, bioderka leżą na macie, nie unosimy ich do góry, nie odrywamy pośladka. Tak jest, prawa noga może być wyprostowana. Też postaraj się ją zrobić flex. Niech właśnie cały czas jest aktywna, niech rozciąga się ta tylna część nogi. Tak jest, spokojnie oddychaj, luźno, staraj się skupić na wydechu. Z każdym razem pogłębiaj swój wydech. Skupiasz się na wydechu, a wdech zadzieje się sam. Postaraj się oddychać tylko nosem. Ok, fajnie. I teraz kolej na zewnętrzną taśmę naszą, tak? Czyli zewnętrzną część nogi. Będziemy nogę lewą przekładały delikatnie na prawą stronę. Poczuj, jak ona się tu rozciąga teraz pięknie. I też palce, postaraj się palce na siebie kierować. Piętę bardziej do sufitu.
Ten ruch tak naprawdę nie jest jakiś, tak jak widzisz, mocno zauważalny, tak? Że ta noga przeszła aż nam na prawą stronę mocno. Nie, nie da rady, ponieważ tutaj naprawdę jest, towarzyszy nam mocne napięcie tej, w tej zewnętrznej taśmie, tak? Bocznej. Tak jest, to pasmo jest mocno napięte, dlatego tutaj relaks. Skup się na tym oddychaniu. Głębokie wdechy, wydechy. Super. I teraz skręt do boku, tak? Czyli nogę uginamy. Mhm, możesz tu chwycić troszeczkę bliżej. Ręką prawą oporujesz o lewe kolano. Skręcasz się na bok, skręcasz swoje kolano na bok. Ręka też do boku, twoja lewa. Lewa ręka do, cały czas zostaje na lew, w lewym boku. Prawe, lewe kolano na prawą stronę. Spokojnie oddychaj. Rozciągamy się. To jest taka mobilna sesja nasza, rozluźniająca. Takie ćwiczenia są jak najbardziej nam potrzebne. Rozluźniające. Pięknie wpływają na kręgosłup, na naszą mobilność, na nasz oddech. Bardzo ładnie. Powoli wychodzimy z pozycji. I teraz siadamy na macie. Tak jest. Gumy są pod stopami. Jedna, druga. Tak jest, może tak zrobić. Do tyłu. Mhm. Szeroki rozkrok. No i teraz skłon. Skłon w dół. Tak jest, w dół. Wdech i wydech. Wyprostowane plecy na początku. Mhm. Zostajemy chwilę w tej pozycji. Szeroko nogi rozstawiamy. Palce flex. Pięknie. Wdech i już z wydechem poddajemy się grawitacji. I wychodzimy z pozycji powolutku. Teraz skłon do boku. Prawa noga ugięta, ręka na, na nodze, a później właśnie do lewej się skłaniamy. I unieś teraz prawą rękę. Tak jest. I delikatnie do lewej nogi. Mhm. Możesz teraz wyprostować, a tą ugiąć.
Wdech. Z wydechem cały czas do lewej, tym razem właśnie do wyprostowanej prawą uginasz do wyprostowanej skłon. Super. Jeszcze chwilę zostajemy. Mhm. I wychodzimy powolutku. Teraz druga strona. Na początku uginamy lewą nogę, prawa wyprostowana. Skłaniamy się do prawej nogi. Ręka w górze. Chwilę zostań. Wyprostuj lewą, ugnij prawą. Oporujesz ręką o kolano. Skłaniasz się do prawej nogi. Głęboki wdech. Wydech. Uginasz znowu lewą. I teraz odwracasz się do prawej. I powolutku staramy się przybliżyć do nogi. Jeszcze chwilę. Mhm. Już nasze ostatnie ćwiczenia. Zaraz znowu przechodzimy do leżenia. Cały czas właśnie w tej, w, guma jest tak nam prze, u nas przełożona, prawie tak takiego szpagatu. Kładziesz się na plecach i tutaj zostajemy w górze, w takim właśnie szpagacie, czyli nogi są w górze, wysoko, szeroko rozstawione, plecy przyklejone, palce na siebie. Ok, i tutaj zostajemy. Palce na siebie, pięta, pcha do sufitu, stopa flex. Zostań tutaj troszkę. Rozciągamy fajnie wewnętrzne partie ud. Mhm. Szeroko. Głęboko oddychamy. Dobrze, powolutku. I teraz ta sama sytuacja, tylko że pozycja dziecka. Nogi będą już ugięte. Staramy się chwycić za zewnętrzne krawędzie naszych stóp. Jeżeli nie, po to mamy gumę, żeby właśnie przybliżać kolana w stronę, w stronę właśnie klatki, w stronę naszych pach, kolana w stronę klatki. Ok. I tak albo tak trzymasz w tej pozycji, albo chwytasz za zewnętrzne krawędzie stóp i oddychasz. Pozycja szczęśliwego dziecka. Bardzo przyjemna, rozluźniająca.
Rozciąga nasze biodra, a właśnie tutaj gromadzi się często stres. Dlatego trzeba zwracać uwagę na to, żeby rozluźniać biodra. Oddychaj. Plecy cały czas przyklejone, nie odrywamy bioderek od maty. Mhm, super. I teraz stopy złączone w ten sposób i zostajemy chwileczkę w tej pozycji, czyli w pozycji diamentu, stopy złączone, kolana na zewnątrz, relaks, spokojny wdech i wydech. Zauważ, jak teraz czuje się Twoje ciało. Wszystko pięknie rozciągnięte, rozluźnione. Jesteś dotleniona, ręce luźno, połóż tam, gdzie chcesz, czy na wysokości serca, czy pępka. Poddychaj chwileczkę, głębokie wdechy, wydechy. Mhm. Rozluźnij całe ciało. Ok, stopy teraz na macie. I teraz wycieraczki kolanami. Czyli raz na jedną stronę, raz na drugą. Będziemy przewracać nasze kolana. Raz na jedną, raz na drugą. Wycieraczki kolanami, żeby rozluźnić bioderka, też je troszeczkę obudzić. Tak jest, w jedną, w drugą stronę. Mhm, super. Wychodzimy powoli z pozycji. To samo, ale właśnie siedząc. Guma jest wewnątrz i teraz rozluźniamy bioderka w jedną i w drugą stronę. Mhm. Ekstra. Możesz zostać chwilę na jednej stronie, może na drugiej. Ok, i ostatnie nasze ćwiczenie. Pozycja diamentu, stopy złączone, kolana na zewnątrz, tylko tym razem w pozycji siedzącej. Wdech i delikatnie z wydechem przybliżamy się do naszych stóp. Wdech i wydech. Mhm. I tutaj poddajemy się grawitacji. Powoli opuszczamy klatkę.
Spokojnie oddychaj. Rozluźniaj biodra. Pięknie. To już koniec naszego treningu rozluźniającego. Weź wdech i z wydechem przytul swoje ciało, dziękując sobie za dzisiejszą praktykę. Widzimy się już za tydzień. Cześć!